Witamy wszystkich bardzo serdecznie na naukowo kropka p l. Dzisiaj wielkie święto fizyki. Wczoraj już medycy, że tak powiem, zdarli gardło we wszystkich <laughs> mediach, zwłaszcza genetycy. Dzisiaj zgodnie z naszą wieloletnią już tradycją o Noblu z fizyki najpierw porozmawiam z panem profesorem Ernestem Aleksym Bartnikiem, naszym fizykiem na naukowo, który w tym roku musi się zmierzyć w, tym, w tej krótkiej rozmowie z faktem, iż za to, co wydarzyło się pięćdziesiąt i zostało opublikowane pięćdziesiąt lat temu, a mianowicie dwa sieciowe algorytmy, panowie John Hopfield i Geoffrey Hinton. Ten pierwszy jest chyba Kanadyjczykiem, a drugi Amerykaninem albo odwrotnie.
Hopfield jest z Princeton, a Hinton jest z Toronto.
Tak, więc yy, to, to dobrze powiedziałam. Pierwszy jest Amerykaninem, drugi Kanadyjczykiem i pierwszy jest z uczelni Alberta Einsteina, więc well, yy, trzymanie tradycji, a yy, ten z Princeton, a ten drugi pan z Kanady i oni dostali, ba- bardzo ładnie zostało sformułowane moim zdaniem yy, i szanowni państwo, yy, te, ten, ten tytuł, za co dostali. Otóż oni dostali, dlatego pięćdziesiąt lat na to czekali, za odkrycia i y, inwencje, y, wynalazki, które legły u podstaw, które legły u podstaw dwóch zjawisk, które dzisiaj są niezmiernie popularne, mianowicie uczenie maszynowe i sieci neuronalne, czyli A I. Człowiek się boi o lodówkę otworzyć, bo mu A I z niej wyskakuje w tej chwili po prostu. Więc panie profesorze, niech mi pan powie, jaki pan ma do tego taki podstawowy pierwszy stosunek pod tytułem um, uważa pan, że to z fizyki, czy nie z fizyki, jest pan zadowolony, czy uważa się pan, że się należało i, i tak dalej. Takie podstawowe pytania.
Sieci neuronalne są przełomem cywilizacyjnym wręcz i mają niezmiernie ważną e, rolę już teraz i odgrywają coraz większą rolę. I z tym nie będę dyskutował i sam jestem użytkownikiem. Natomiast to jest nagroda z Nobla z informatyki, a nie z fizyki, niestety. I dlatego jestem bardzo zaszokowany, że, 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 że komitet się zdecydował. No, pamiętam, że Curie Skłodowska za odkrycie z fizyki, za, za radioakcję, <laughs> za, za, za dobry pierwiastek dostała nagrodę z chemii. No ale dobrze, to było wiele lat temu.
I, i, i powiem tylko tyle. Pan Hopfield rzeczywiście startował z, z koncepcji czysto fizycznych, tam rozważał, rozważał właśnie tak zwaną pamięć asocjacyjną, którą chciał realizować na, na szkłach spinowych i tak dalej. I ten koncept ciągle pochodzi. I tak z tym konceptem tak samo się stało jak z, jak z maszynami, komputerami analogowymi. One się okazały niezłe, ale wszystko, co one robiły, to komputer zwykły, cyfrowy robi to wiele lepiej. Także te pamięci asocjacyjne są już takim przeżytkiem techniki, o tym się wspomina, ale wszystko, co one zrobią, to ten nasz normalny komputer robi lepiej. Natomiast następny krok, który już jest niefizyczny, czysto informatyczny, to jest zrobienie, naśladowanie prostszych kawałków naszego mózgu. Są kawałki naszego mózgu, które nieźle rozumiemy, takie warstwowe, jak na przykład w oku pierwsza warstwa odbiera sygnały ze siatkówki, druga warstwa już je troszkę integruje i rozpoznaje kierunki, związki pomiędzy dwoma krokami i tak dalej, i tak dalej. Tak działa sieć neuronalna i to jest bardzo wielkie osiągnięcie pana profesora Hintona. I tutaj muszę zacytować Hegla. Otóż, e, który mówił o przechodzeniu od ilości w jakość. Otóż przez wiele, wiele lat, jak sama pani zwróciła uwagi, uwaga, e, osiągnięcia w sztucznej inteligencji, w takim uczeniu maszynowym były bardzo niewielkie i nikt się tym za bardzo nie interesował. Dopiero wtedy, kiedy powstały bardzo silne komputery i przede wszystkim internet, który pozwolił do dostępu do bardzo wielkich zbiorów, na których te sieci neuronalne mogą się uczyć, dokonało się przewrotu i te sieci neuronalne zaczęły robić niesamowite rzeczy. Jestem pełen podziwu za to i, i kłaniam się głęboko tym wielkim osiągnięciom, ale muszę powiedzieć, że ja się spodziewałem Nobla z fizyki dla Aharonowa, dla, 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 no, dla fizyków.
A za co się pan spodziewał, że Nobel będzie w tym roku? Co chodziło na giełdzie? Albo co pan obstawiał?
Pomyliłem, ale się nie wstydzę, że się pomyliłem. Za efekt Aharonowa-Bocka. To jest czysto kwantowy efekt związany z izolatorami topologicznymi, takimi trudnymi rzeczami, ale ma zastosowanie w nanorurkach i, i wielu innych rzeczach i to mnie bardzo fascynuje, mimo że to nie jest mój, mo, moja działka, ja się zajmuję cząstkami elementarnymi.
A co to jest za F? Mhm. Panie profesorze, to ja tutaj jeszcze sobie przygotowałam takie pytanie. Po pierwsze, Przypomnijmy może użytkownikom, czy słuchaczom <laughs> głównie, bo użytkownicy to mogą już w ogóle nie mieć pojęcia, co to były te komputery analogowe. Czy panu chodzi o to, co z tymi taśmami perforowanymi, nawijanymi chodziło, jak...
Nie, nie, absolutnie nie.
Ma...
Komputer analogowy to jest zestaw tak zwanych wzmacniaczy operacyjnych, na których za pomocą kabli łączy się i się tworzy model elektroniczny jakiegoś układu, na przykład układu oscylacyjnego, i mamy oscyloskop i kręcąc gałkami widzimy przebieg zjawiska, które badamy.
Mhm.
Plus tego jest taki, że e, głównie inżynier albo naukowiec, kręcąc tymi gałkami, zmienia parametry tego układu i może zobaczyć, co się wtedy dzieje. To dla komputerów nie było za bardzo trudne, ale nie było sposobu wizualizacji. Komputer wtedy wypluwał no, liczby za, za pomocą drukarki. I w ten sposób można było symulować działanie reaktora atomowego.
Mhm.
Do całkiem niedawna jeszcze w sierpniu właśnie za pomocą komputera analogowego symulowane zachowanie się reaktora E D E X. No, no i tak, i to, to była wielka moda w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, nawet siedemdziesiątych. A dzisiaj mamy narzędzia, które to robią doskonale to samo, co, co komputer analogowy, ale co na moim komputerze i to robią znacznie szybciej i lepiej.
Mhm, jasne. Czyli to jest trochę opowieść o tym, co się działo, zanim ten komputer nieanalogowy wielkości lodówki wsadzono tym dwóm specjalistom i oni kazali liczyć te furierowskie różne równania, tak? <laughs> Pojawiły się takie...
Przełom się okazał, że zaczę-, że zaczęliśmy robić obwody stalowe. To znaczy za pomocą technik fotograficznych można było na płytce krzemu e, u-, umieścić układ, który ma tysiąca dzisiaj miliony i setki milionów tranzystorów, czyli o potężnej mo-, mo-, mocy logicznej.
I już żadnych kabli nie trzeba przestawiać. Panie profesorze, no to teraz tak. Ponieważ ta Nagroda Nobla jest de facto z informatyki i y, co mi się znowu podoba, to ja szanuję, tak to mówią dzisiaj, młodzież mówi szanuję. No więc ja szanuję w tej nagrodzie to, że ktoś, patrz Komitet Noblowski i Szwedzka Królewska Akademia Nauk i jej gałąź fizyczna, yy, przyjrzał, znaczy naprawdę dogrzebała się w tym lawinowo, to już nawet nie jest lawina, to jest po prostu, to ciężko słowo w, w słowniku znaleźć i musiałabym czata G P T <laughs> zapytać, jakie tu słowo w słowniku by najbardziej pasowało.
Druga re-, druga re-, rewolucja informatyczna.
Lawinowego.
Pierwsza była komputery, a druga była internet, a teraz, a teraz mamy trzecią rewolucję, która zmienia na, na sposób życia.
Tak, więc my mamy, to są gigantyczne... Tak, ale mi chodzi o to, że, ta, że tym ludziom z Królewskiej Akademii chciało się dogrzebać do tych publikacji z początku lat osiemdziesiątych.
Bo to są już bardzo starsi panowie, przepraszam za takie ujęcie, ale on już prawdopodobnie w nauce tak hiperaktywnie współczesnej nie uczestniczą, aczkolwiek no są na bieżąco w tym sensie, że jak jedna pani tam zapytała, dziennikarka, czy ten właśnie, czy, czy te modele językowe, czy tam te modele, które y, robią nam analizę zdjęć rentgenowskich, czy rozpoznawanie twarzy, to to są modele, które pracowały na tych właśnie ich nagrodzonych dzisiaj ich nagrodzonych dzisiaj algorytmach, bo to de facto to, co oni wymyślili, to jest pewien algorytm postępowania, to on, on szczerze i uczciwie powiedział, nie, one są zbudowane na czym innym, prawda? I pokazał nam, wymienił. Więc, że Komitetowi Noblowskiemu się chciało cofnąć w czasie i powiedzieć, dobra, w, według naszego rozumienia to to był ten pierwszy moment, o którym ta maleńka kulka śnieżna, ta pierwsza maleńka ulepiona kulka śnieżna, ona się najpierw toczyła bardzo wolno, no a teraz się toczy bardzo szybko i już jest po prostu gigantyczna, nie? To mi się podobało.
To jest... Muszę jeszcze tutaj wtrącić, że e, profesor Hinton, który naprawdę włożył du, du, duży wkład w sieci neuronalne, jest przestraszony tym i powiedział, że on żałuje, że on to wymyślił i że to jest zagrożeniem dla naszej cywilizacji. I on jest bardzo sceptyczny, ale podstępnie zapytany przez dziennikarkę, a czy on używa sztucznej inteligencji? On powiedział, tak, używa L G P T cztery codziennie, masowo.
Tak, no i teraz, no właśnie, trochę dochodzimy do takiego punktu, yy, który ja lubię bardzo z panem profesorem rozmawiać o takiej filozofii kryjącej się za naukami takimi jak fizyka. Więc oczywiście z jednej strony yy, mamy ludzi, którzy robią w tym i rozumieją to i jeszcze mają te wielkie nazwiska właśnie fundatorów czy, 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 czy bliskich współpracowników, wiceszefów takich miejsc jak OpenAI, yy, którzy yy, jakby idą do przodu, idą do przodu, no bo to jest biznes, nie? Więc nie można stać w miejscu, nie można powiedzieć, dobra, no tyle nam wystarczy, już dalej nie idziemy, bo dalej to się robi niebezpiecznie.
Zaprotestuję. To jest nie, nie biznes, tylko ciekawość naukowa.
No nie wiem, czy w OpenAI, wprawdzie tam generują straty ostatnio głównie, ale, ale nadal nie, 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 schod- nie spadają z giełdy, dlatego że te straty nie przerażają inwestorów. E, więc
Nie, nie ma łapać z tego pieniądze, na, natomiast robią istotne postępy w, w tresowaniu tych, tych sieci neuronalnych i tam są z punktu widzenia informatycznego są znakomite postępy w sensie, no, w sensie ulepszania algorytmów i które przyspieszają i które także pomagają, żeby stosunkowo mały komputer potrafił zrobić to samo, co robią te gigantyczne komputery. Nie zapomnijmy, że Microsoft, o ile pamiętam, Do, zapłacił, doprowadził do uruchomienia reaktora jądrowego w Three Mile Island koło pod Nowym Jorkiem, tylko po to, żeby, za, za, żeby zasilić swoją farmę komputerów, która będzie robiła modele, modele gigantyczną sieć neuronalną, która, która będzie pracowała i zużywała no, no, energię równo spożycie energii przez średnie miasto amerykańskie. No.
Nie, no to cieszę się, że zrobili to maksymalnie bezemisyjnie. Natomiast,
To chodziło.
natomiast ja tutaj jakby widzę ten problem, że uczeni, kiedy z nimi dyskutować, to po pierwsze widzą, gdzie na razie te sieci neuronalne są, y, y, mają swój limit i pracują nad przekroczeniem kolejnego limitu. Tutaj to profesor Andrzej Dragan ostatnio w jednym ze swoich takich y, y, vlogów y, opisał w ten sposób, że jak człowiek chce rozwiązać działanie pięć razy pięć, no to wie na pamięć, że to dwadzieścia pięć i nie musi sobie specjalnie się troszczyć o pierwszy, drugi, trzeci poziom swojego mózgu, nie musi ich zaprzątać. Ma to obudzony o piątej nad ranem bez kawy, jest w stanie to powiedzieć. Nawet, że tak powiem, uczeń powinien. Natomiast jak już ma siedemset osiemdziesiąt cztery podzielić przez sześćdziesiąt cztery, no to już se musi to rozpisać, musi zastanowić i mało jest ludzi neuronormatywnych, którzy strzelają odpowiedzią. No tak teoretycznie niewiele różniące się pytanie.
Bardzo szybko to kalkulacja robi.
I tutaj on mówi, że jakby nasz mózg idzie wtedy do tego drugiego poziomu. Normalna sieć neuronalna, biologiczna, ma ten pierwszy poziom, obudzona o piątej rano bez kawy, i ma ten drugi, że sobie umie napisać, że się umie zastanowić, narysować. I on twierdzi, że chwilowo to jest ta bariera, którą, że jakby nie ma tego drugiego obwodu, że wszystko, wszystkie pytania, ten czat G P T czy inne modele językowe odpowiadają na, na maksymalnym biegu. To tak jakby samochodem ciągle jechać na szóstym biegu. Albo na pierwszym, wszystko jedno. One nie umieją sobie na pytanie pięć razy pięć, dwadzieścia pięć odpowiadać z innego poziomu niż na pytanie yy, znacznie, znacznie trudniejsze, na które nasz mózg wchodzi na kolejne poziomy. Więc
O nie, tu muszę zaprotestować, tak nie jest. Otóż tak, pierwsze wielkie sieci neuronalne, które się uczyły, tak działały. Dzisiaj właśnie usprawniamy to i robimy dokładnie to, co, co tutaj mówiliśmy. To znaczy się wolimy mieć parę komputerów albo komputer, który się uczy paru poziomów i dopiero potem to integruje. Także proste rzeczy rozwiązuje szybko, a, a całą swoją moc inteligencji e, e, Potrzebuję wtedy, żeby zintegrować te, te dane z, z różnych tych.
Z różnych poziomów.
Poza tym chciałbym tu zrobić jedną uwagę taką anegdotyczną, ale w naszym kraju jest to bardzo ważne.
Mhm.
Wszystko, co zrobi komputer, to napisze a, a, albo powie przez telefon, ludzie na, używają nazwy sztucznej inteligencji. To nie jest to, jeżeli mamy automat, który głosem komputerowym nam, nam, nam daje jakieś informacje albo coś, no to ja by jak kupowałem ostatnio książkę w, w Empiku, to, to właśnie ta, ta, taki doradca komputerowy powiedział mi, żeby coś, coś tam poszedł sprawdzić. Ja poszedłem to sprawdzić, okazało się niepotrzebne. To powiedziałem, ta, ta sztuczna głupota znowu mnie źle poinformowała.
<laughs>
Sztuczną inteligencją, proszę Państwa, to, to wychodzi z komputera.
Tak jest, zgadzam się. To jeszcze na sam koniec, skoro pytali noblistów o to i pan był, profesor, łaskaw zacytować jednego z nich, który jest sceptyczny, no bo drugi na początku był taki bardziej hura optymistyczny, że w medycynie, że po prostu już będziemy się leczyć, a potem no jak go zapytała dziennikarka, czy to jednak nie ma w tym żadnych niebezpieczeństw, a nie, no są, są, są niebezpieczeństwa również. Więc, a jak pan profesor osobiście myśli? Bardziej, znaczy, czy na przykład to, że brak jakichkolwiek regulacji, czyli że lecimy w to i nawet jakby ktoś już przekroczył wszystkie możliwe rozsądne bariery, to go prawo nie zatrzyma, bo nie ma prawa, które to reguluje, to, to my robimy słusznie, czy to już jest właśnie ten moment, że jednak należy na przykład jakieś ustawodawstwo przygotować?
To jest problem w ogóle naszej, naszej epoki. My sobie nie zdajemy sprawy, ale my żyjemy w monstrualnym przyspieszeniu, skoku cywilizacyjnym. Jak byłem studentem, to nie, nie marzyło mi się, że miałem w domu komputer. A teraz mam komputer i co więcej, potężny komputer w moim iPhone'ie. Więc to jest coś niesłychanego. Problem naszej cywilizacji polega na tym, że procesy demokratyczne, procesy stanowienia prawa rozwijają się znacznie wolniej. I prawodawstwo nie nadąża nad przemianami technologicznymi.
Hmm.
Oczywiście, pani redaktor, ma pani rację. Musimy dać pewne ograniczenia na stosowanie sztucznej inteligencji. Tak samo jak szukamy, jak szukamy pewnych ograniczeń na przykład na środki powszechnego dostępu, na X-a, na, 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 na YouTube'a i tak dalej, żeby na przykład za, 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 zapobiec e, sianiu nienawiści. Więc sztucznej inteligencji zapewne, zdaję sobie sprawę, jest potrzebne bardzo dobre prawodawstwo. Tylko obawiam się, że on nie będzie, ono nie będzie nadążać za postępem techniki.
Okej. Panie profesorze, bardzo, bardzo dziękuję za to nasze spotkanie dzisiejsze. Pan nas nigdy tutaj nie zawiódł, jeśli chodzi o jakieś proste powiedzenie naszym słuchaczom, o co tak naprawdę chodziło i, i w tym Noblu z fizyki. On jest dzisiaj w tym sensie skomplikowany, że moim zdaniem trochę został przedstawio- przedstawiono pewną opowieść, która aż ciężko uwierzyć, że właśnie z takiego malutkiego ziarenka dzisiaj wyrósł taki wielki baobab, a nawet już las baobabów, tak? I to jest właśnie być może dzisiaj mentalnie także dla mnie najtrudniejsze do ogarnięcia. Tu pokazują jakiś prosty mechanizm z kropkami <laughs> wypełnionymi i pustymi i strzałkami, a potem z tego absolutnego, z absolutnego pięciokąta foremnego, w którym każdy węzeł jest połączony z innymi <laughs> węzłami, dostajemy po prostu dostajemy takie coś, co dzisiaj mówi nam, jak żyć. Więc to jest dla mnie duża rzecz. Bardzo, bardzo panu dziękuję. Dziękuję wszystkim, którzy nas tutaj wysłuchali wiernie i zapowiadam, że będzie jeszcze jedna rozmowa o dzisiejszym Noblu z fizyki. Z kolei ze specjalistą, który do tego podchodzi już bardzo aktywnie, który w tym siedzi, w sensie żyje z tego, że sztuczne inteligencje są tworzone. Bardzo dzisiaj dziękuję panu profesorowi Aleksemu Bartnikowi za spotkanie i do usłyszenia.